Ozzy Osbourne nie żyje. Legendarny muzyk zmarł 22 lipca 2025 roku w wieku 76 lat po długiej walce z chorobą Parkinsona. Fani na całym świecie wspominają go nie tylko jako ikonę rocka, ale również osobę o niekonwencjonalnym podejściu do świata, do życia, ale także i śmierci. W autobiografii Ja Ozzy możemy znaleźć bardzo ciekawą informację. Muzyk wskazuje, że chce być pochowany w ziemi w jakimś miłym ogrodzie, żeby mogło nade mną rosnąć drzewo, najlepiej dzika jabłoń. Nie ukrywajmy, to dość oryginalny sposób na pochówek, ale zadajmy sobie pytanie, czy byłoby to możliwe w Polsce? Czy można zatem pochować legalnie osobę zmarłą w niedalekim ogrodzie? Polskie prawo nie daje tutaj dużej swobody. Zgodnie z ustawą o cmentarzach i chowaniu zmarłych, groby ziemne, murowane i kolumbaria muszą znajdować się wyłącznie na cmentarzach. Ogródek przy domu, nawet ten najbardziej urokliwy, niestety nie spełnia tych wymagań. Choć ostatnia wola zmarłego ma bardzo duże znaczenie, niestety musimy opierać się na działaniach wyłącznie zgodnych z prawem. A prawo w Polsce mówi jasno: pochówek w ogrodzie nie wchodzi w grę. Prawo to nie hard rock, ma swoje zasady. Obserwuj nas i śledź kanał Kancelarii Grube po więcej takich informacji.